Hej kochani, dzisiaj postanowiłam przesadzić naszego potwora dżunglowego, e, czyli naszą monsterkę variegatę, która już tu e, nieźle sobie urosła. E, I pewnie na koniec od razu utnę jakąś sadzonkę dla Was, więc będzie świeżo ucięta do, do kupienia. E, ale po kolei. Pokażę Wam najpierw, jaką ziemię przygotowałam e, dla monstery. To podłoże też możecie u nas w sklepie kupić. E, tutaj jest e, nasze dżunglowe podłoże uniwersalne, zmieszane z chipsami kokosowymi, keramzytem i korą kokosową i perlitem oraz wermikulitem. To wszystko ma sprawić, że ta mieszanka będzie luźna. Zobaczcie, jak ją sobie wezmę. Ona się sypie. Nie dałoby się z niej kulki <laughs> ulepić. Nie jest w ogóle taka klejąca, lepliwa, tylko bardzo przepuszczalna, luźna. I ze względu na właśnie dużą zawartość kory, chipsów, trochę imituje takie podłoże, w którym monstera rośnie w naturze, czyli też właśnie bogate w, w elementy drewna. Monstery się wspinają w ogóle po, po drzewach naturalnie, co też tutaj emitujemy palikiem kokosowym. No i podłoże też o takich jakby proporcjach i o takiej strukturze gwarantuje to, że monstera nie będzie Wam gniła, że nie będą się pojawiać na niej plamy grzybowe. Ona dość kiepsko rośnie w ziemi uniwersalnej, a jeszcze gorzej ro- rośnie w podłożu produkcyjnym, które bardzo chłonie wilgoć i taka duża doniczka jest w stanie być w niej ziemia mokra nawet cztery tygodnie, nie wyschnąć aż do samego dna. To jest najlepszy sposób, żeby załatwić korzenie e, i żeby cała roślina e, nam zachorowała. E, Dlatego takie podłoże, jeżeli chcecie e, sobie uprawiać monstery, jest konieczne i potrzebne. E, Sprawdzacie jego wilgotność normalnie higrometrem, e, podlewacie jak przeschnie całkowicie e, na wiórek. Monstera dobrze ra- sobie radzi nawet jak ją trochę przesuszycie, e, natomiast e, nie znosi zalania, więc raczej e, trzymajcie ją sucho. E, Zobaczcie, jak bardzo ona lubi się czepiać, więc naprawdę jeżeli tylko macie okaz jakiś trochę większy, niekoniecznie wariegaty, tak samo zwykłej, e, to dobrze jej zapewnić palik e, taki właśnie z włókna kokosowego, e, bo ona wytwarza, widzicie to wszystko, to są jej korzenie powietrzne e, i one się w ten palik po prostu wczepiają. Tu już nawet byłoby ciężko je z tego wyjąć, bo są wrośnięte bardzo mocno. Ona w ten sposób się przytrzymuje no, w naturze drzewa, a tutaj u nas w warunkach domowych tego palika. Często mnie pytacie, jak zainstalować monsterę na paliku. Najlepiej to zrobić właśnie w momencie przesadzania, kiedy umieszczacie roślinę w osłonce. Razem z rośliną umieszczacie też palik, staracie się to zrobić na środku. Łodygi układacie dookoła palika, jeżeli jest ich więcej niż jedna, jeżeli jedna, no to wiadomo, <laughs> przy, przy z dowolnej strony palika. I po prostu staracie się go przywiązać do, do palika na początek, dopóki sama sobie nie wrośnie. Możecie do celu, do tego celu użyć takich specjalnych drucików florystycznych, które są bardzo miękkie i jeszcze w takiej osłonce, że nie poranią rośliny. Możecie do tego użyć zwykłego sznurka, takiego parcianego. Co jest ważne, żebyście nie przywiązywali łodygi zbyt ciasno, żeby jej nie poranić. Pamiętajcie, że ona będzie z czasem też rosła i będzie coraz grubsza. Więc jeżeli zostawicie bardzo mało luzu, no to w którymś momencie łodyga, po prostu ten, ten drut wrośnie w łodygę i ją porani, więc musi być tutaj sporo luzu. Po jakimś czasie, jak monstera sobie już sama się przyczepi korzeniami do palika, możecie te druciki usunąć, bo one już nie są tutaj potrzebne. Zobaczcie, że je odczepiam i nic się nie dzieje, nie zaczyna mi odpadać, bo ona jest już do tego palika przyczepiona i sobie radzi z tym sama. Dobra, spróbuję wyjąć potwora, jest bardzo ciężki i duży. Zobaczymy sobie też, co się dzieje pod spodem. Ja już ją trochę wcześniej podglądałam. Trochę korzenie tutaj już poprzerastały, ale nie ma jeszcze tragedii. Troszkę je sobie poodrywam, żebym mogła wyjąć. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Czy będę musiała tu mocno powalczyć. Dobra.
Wyciągamy. Czasem się może okazać tak, że nie uda Wam się wyjąć rośliny i trzeba będzie rozciąć doniczkę. Zawsze przy okazji przesadzania pooglądajcie korzonki, jak coś jest takie przyschnięte, w tym przypadku głównie te, które znajdowały się poza doniczką. Można je śmiało po, e, poobrywać. Popatrzcie, czy gdzieś nie ma insektów, e, czy korzenie nie są zgniłe. Tu jest wszystko ładnie. Dobra. Teraz pooczyszczam ją trochę ze starego podłoża. Nie będę jej mocno męczyć, bo widzę, że ta ziemia tutaj nie była zła wcale. Na pewno nie było to włókno produkcyjne. Tu już były i chipsy, e, i kora, i perlit, także tak naprawdę wydaje mi się, że nie ma sensu jej za bardzo e, czyścić. Pokażę Wam tylko na kawałku, jak to robić przy okazji. E, jeżeli macie taką, taki duży okaz, że gdzieś tam otrzepanie o ścianki kosza na śmieci, co ja lubię, nie wchodzi w grę, to delikatnie palec pomiędzy korzenie i bez szarpania staracie się tutaj między korzeniami rozluźnić, żeby ziemia sobie powypadała. No i tak trzeba z całą. <laughs> Niestety jest trochę zabawy, jest trochę bałaganu. Tak jak mówię, ja jej tu nie będę specjalnie męczyć, bo widzę, że ta ziemia jest naprawdę fajna. Pościągam trochę tylko tego podłoża z wierzchu. Jakby, jeżeli przesadzacie tylko dlatego, że roślina e, przerosła doniczkę i trzeba dać jej większą, ale podłoże macie w środku ok, to nie musicie go usuwać. Ważne jest to, e, jeżeli na przykład macie kaktusa, a jest w podłożu produkcyjnym, no to wtedy jest dosyć ważne, żeby go e, mocno oczyścić, a tak spokojnie sobie ta ziemia może być. Teraz nasypię trochę na dno. Dobra. Wsadzimy naszą gigantkę. Troszkę za dużo tej ziemi.
Staram się ją sobie ustawić w miarę na środku, spionizować i dosypuję po bokach. Zawsze starajcie się na podobną głębokość sadzić, żeby ani nie zasypywać jej mocniej niż siedziała, ani płycej. I zawsze zostawiamy od góry lekki margines, żeby potem móc podlać. Upychamy ziemię zawsze dość mocno, ale nigdy tak z całej siły. Ona nie powinna być całkiem zbita, twarda, ale też nie może zostać, nie mogą tam zostać niewypełnione powierzchnie. Po przesadzeniu dobrze jest zawsze odrobinę podlać, po to, żeby ta ziemia się ułożyła dobrze wokół korzeni, żeby właśnie jakieś puste przestrzenie nie zostały. Przy czym pamiętajcie, że podłoże świeże bardzo chłonie wodę, więc to podlanie naprawdę musi być mega, mega, mega skromne, bo wsiąknie Wam w tą ziemię trzy razy więcej wody niż, niż normalnie. Więc uwaga, żeby nie przelać po prostu. Dobra. No i teraz właściwie mamy przesadzone. Zaraz sobie ją podleję. Teraz jeszcze dla Was znajdziemy jakąś sadzonkę. A zanim zapomnę, to jeszcze Wam tylko powiem o korzeniach powietrznych, bo mnie często o to pytacie. Nie obcinamy ich. One sobie, trzeba je polubić. Tak? One nie są... Możecie przyciąć takie kawałki, tak jak tutaj, które są ewidentnie wyschnięte. O, to się nawet odłamuje, to możecie śmiało przyciąć, ale generalnie korzenie powietrzne zostają. Taką sadzonkę możecie ukorzenić w spagnum, e, ważne, żeby było, e, czyli w mchu, tak? Ważne, żeby był lekko wilgotny. Możecie ją też ukorzenić w wodzie, wtedy do wody dobrze dodać rozkruszony węgiel, może być taki na żołądek, e, który zapobiega temu, że woda kiśnie i się robi taka, wiecie, biała, śmierdząca, bo spowalnia rozwój e, bakterii beztlenowych. Można też w podłożu torfowym ukorzeniać jak najbardziej. Tak wygląda sobie sadzoneczka. Teraz jeszcze weźmiemy drugą.
Teraz będzie druga sadzonka. Tutaj też postaram się takim jednym mocnym ruchem. Mhm. Obie sadzonki są szczytowe. E, to jest o tyle fajne, że te części szczytowe pędów mają trochę więcej sił witalnych. E, kiedyś robiliśmy takie eksperymenty, że sadzonki pędowe, czyli nie, nie ze szczytu, e, ukorzenialiśmy w-, i, w, i szczytowe, i szczytowe ukorzeniają się naprawdę dziesięć albo i pięćdziesiąt razy szybciej, mają zawsze tych korzeni więcej, są takie po prostu bardziej witalne. U nas monsterka stoi pod świetlikiem, a mamy w suficie świetliki, więc światła ma naprawdę dość dużo. E, lubi to, rośnie bardzo szybko, właściwie liść za liściem puszcza, co jakiś czas ją przycinamy. E, wilgotność powietrza tutaj też jest taka powyżej sześćdziesięciu procent i te warunki jej, e, odpowiadają. No i kolejne sadzoneczki mamy, z których komuś z Was wyrosną, e, później, e, monstery. Dobra, idę siku i nagrywamy?
Mhm.
A patrzyłeś, czy jej nie trzeba jakichś większych doniczek? Cięcie, misiu. Oceniacie...
Nie, ale jeszcze nie. Jak ci powiem. Dom wariatów.
No. Eee... Tu była?